Katarzyna Ciepielewska, dzień dobry. Dziś, drodzy Państwo, wyjątkowy dzień. Po pierwsze rozpoczyna się astronomiczna wiosna, a po drugie będzie nam dane obserwować zaćmienie słońca. W zależności od regionu księżyc zakryje od 60 do 75% tarczy słonecznej. To zjawisko rozpocznie się już za godzinę i potrwa do południa. Polecamy Państwu, zwłaszcza że warunki do obserwacji są dzisiaj idealne. Przed południem w całym kraju wręcz bezchmurne niebo, trochę niegroźnych chmur na południu i na północy. W drugiej części dnia na północy tych chmur będzie przybywać, ale temperatura cały czas iście wiosenna od 10 stopni na północnym wschodzie, przez 12 w centrum, do 13 na Dolnym Śląsku. A niewykluczone, że przy takiej ilości słońca temperatura lokalnie może być nieco wyższa. Ciśnienie spada, 1010 hektopaskali dziś na warszawskich barometrach. Wiatr słaby z kierunków południowych. A jutro niestety pogoda zacznie się zmieniać, wkroczy front atmosferyczny, na północy pojawią się opady deszczu, a w niedzielę już w całym kraju chłodno, poniżej nie 10, poniżej 5 stopni, na Suwalszczyźnie tylko 0 i w całym kraju chmury, deszcz i deszcz ze śniegiem. A więcej o tym opowiem już za niedługo w TVP Info. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.